Preparat, który będziemy, który łącznik, który będziemy aplikować na włosy, na pasemka, i tak musi zostać rozpuszczony w odpowiedniej temperaturze. I teraz czy ta temperatura będzie osiągnięta przy użyciu zgrzewarki, czy, czy lasera, czy czegokolwiek innego, no tutaj już tylko płacimy tak naprawdę za sam, za sam kombajn, za samą maszynę, której będziemy używać, więc nieraz się spotkałam z, z metodą ultradźwiękową, która była bardzo brzydko zgrzana, łączenia były krzywe, za duże, um, jeszcze jest infralight, um, można też tworzyć takie łączenia prostokątne, płaskie. Wydawać się może, że płaskie jest wygodniejsze, jednak to się obkręca i klientki bardzo narzekały na tego typu łączenia. I wręcz bym powiedziała, że zgrzewarka jest lepsza, bo daje większą możliwość, jeśli chodzi o wielkość łączenia, ponieważ często maszyny, przy użyciu których tworzone są, są te zgrzewy, dają nam tak naprawdę przedział wielkości, w których musimy się trzymać. Nie możemy tu robić mniejszych czy większych y, zgrzewów. Jeśli chodzi o sam fakt, czy ciepło szkodzi, tutaj bym poświęciła temu chyba osobny odcinek, jednak tutaj w skrócie powiem, że należy pomyśleć nad bardzo prostą kwestią, mianowicie nad prostowaniem włosów. Temperatura, którą osiąga zgrzewarka do przedłużania włosów oraz prostownica, to jest dokładnie ta sama wartość, czyli około sto dziewięćdziesiąt stopni. A wystarczy pomyśleć, ile razy dziennie, jak często, czy codziennie, czy co drugi, czy co trzeci dzień prostuje się całe pasma włosów, całą głowę, a przy w przypadku przedłużania włosów jest to tylko jeden fragment, bardzo blisko skóry głowy, w miejscu, gdzie włos jest najzdrowszy, bo jest najmłodszy, przez kilka sekund w jednym tylko miejscu. Więc naprawdę nie ma co się obawiać ciepła, jeśli wykonuje takie przedłużanie osoba, która się na tym zna, naprawdę nic się złego nie stanie. Dużo mniejsze szkody wyrządzi właśnie taka, taka metoda na ciepło niż metoda metalowa, która niestety, jak, jak mówiłam wcześniej, te włosy na przykład ucina. Tak jak już wspomniałam wcześniej, warto wspomnieć również o wielkości zgrzewów, które są wykonywane. Jest teraz bardzo duża moda wprowadzona przez pewien salon sieciowy, o którym na pewno też słyszałyście. Na mini bonds na przykład, mikro, nano, to już są przeróżne nazwy na te, na te wielkości, w zależności też od tego, jakie duże one są wykonywane. Jest to bardzo fajny trend, że tak powiem, bo im mniejsze, bardziej zgrabne łączenie, tym wygodniej się nosi takie włosy i bardziej dyskretna jest metoda. Jednak przestrzegałabym przed takimi metodami już takim naprawdę na mikro, takie, takie po prostu nano maleństwa przyczepiane do włosów, ponieważ jest to trochę przerost formy nad treścią.
bo musi być zachowana odpowiednia proporcja ilości włosów wybieranych z głowy do tego pasemka, które zostaje przytwierdzane. Ale to już jest temat na kolejną znowu, na kolejny odcinek. Także na razie tylko powiem, że małe jak najbardziej. Zwracajcie też uwagę na to, czy faktycznie nazwa jest w parze z, z takim prawdziwym efektem danej stylistki, który ona osiąga na włosach, bo już się nieraz spotkałam, że salony czy, czy osobne stylistki, które reklamują się jako producentki tych, tych łączeń nano, mikro i, i nie wiem co tam jeszcze, no niestety są, są bardzo, bardzo duże i dodatkowo często bardzo brzydko, źle zgrzane. I tak nie nazwałabym tego osobną metodą, bo jak dla mnie metoda to już jest tak jakby sposób użycie danego preparatu na włosach, to bym sklasyfikowała to po prostu jakby tak podpunkt <laughs> do, do danych, danych metod przy tych zgrzewanych właśnie na ciepło kerawax czy keratyna. Poza taką samą metodą użytą przez daną osobę, która zakłada włosy, bardzo ważne są jeszcze inne kwestie, o których często się w ogóle nie mówi, jak miejsce aplikacji włosów, czyli czy włosy są założone w miejscach, w których powinny wisieć, czy jesteśmy potem w stanie zrobić kucyk, nawet taki wysoki, czy nie pozakładane zostają włosy na włosach, w których nie powinny one wisieć, bo są takie miejsca na naszej głowie, gdzie włosy są bardzo delikatne i po prostu instalacja w tym miejscu pasemka spowoduje zerwanie danego, danego pukielka. Poza tym, tak jak już wspomniałam, no bywa tak, że sposób założenia, czyli manualne zdolności, czy przygotowanie pasemka, bo to jedno z drugim jest połączone, nie daje nam w efekcie bardzo ładnego, zgrabnego łączenia, takiego faktycznie wyglądającego jak ziarnko ryżu. Więc tutaj jest bardzo ważne doświadczenie danej osoby i można się czasami zdziwić, także naprawdę uważajcie, sprawdzajcie poprawność wykonywanych łączeń na zdjęciach i te zdjęcia muszą jakby dawać Wam gwarancję, że te zdjęcia są własnością danej osoby, że nie zostały skradzione z innej strony internetowej, co mi się już też przytrafiło. Osoba mieszając, mieszkająca dość blisko mnie, parę miast dalej, wyobraźcie sobie, że ukradła, bo to nie można innego słowa tak naprawdę użyć, moje zdjęcia, podpisała je nawet tak samo jak post, który ja utworzyłam. Więc, więc naprawdę trzeba uważać na takie rzeczy, bo to są, pamiętajcie, wasze włosy i możecie je sobie niestety zniszczyć. Oczywiście ważna jest też cena, którą oferuje dana osoba, serwis, jaki Wam potem zapewnia, czyli czy nie zostaniecie zostawione same sobie, bo zdarzyło się na przykład taka sytuacja, ostatnio miałam panią, która przyszła do mnie na konsultację, dziewczyna, której przedłużyła włosy, nie miała w ogóle czasu, żeby te włosy jej zdjąć. Pomijam fakt, że włosy były źle założone, ale to już nie jest teraz to ważne. Zbywała tą panią chyba z trzy tygodnie, przy czym przy ostatnim telefonie do niej usłyszała, że ma sobie kupić aceton i sama te włosy zdjąć. Także po prostu bez komentarza.
Więc zwróćcie też uwagę, jak wyglądają konsultacje u danej osoby. Czy ta pani, bo to najczęściej panie przedłużają włosy, tylko zapytają, jakie długie włosy chcecie i ile powiedzą wam, ile będą kosztować te włosy. Czy faktycznie będzie ktoś z wami rozmawiał, pytał o wasze oczekiwania, jak wasze, jak wasze włosy się zachowują po myciu, jakie macie przyzwyczajenia dotyczące układania włosów, czy dobierze te włosy odpowiednio do waszych, czy to będą włosy słowiańskie w cudzysłowie, bo to, mm, to też będzie o tym inny odcinek, ale chciałabym, żebyście wiedziały, że włosy słowiańskie czy rosyjskie, luks, premium i te inne typu wariacje to nie ma nic kompletnie w większości przypadków oczywiście wspólnego z włosami pochodzenia słowiańskiego. Są to w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent włosy azjatyckie, chińskie, farbowane przemysłowo w fabrykach ze szczątkową łuską, czyli ze zniszczonym włosem. Ale tak jak mówię, o tym w innym odcinku. I właśnie jeszcze kolejna bardzo ważna kwestia przy wyborze włosy. O tym będzie kolejny długi odcinek, bo chciałabym Wam o tym opowiedzieć, a jest to bardzo ważna kwestia. Chyba tak, uważam, że to jest druga najważniejsza kwestia w przedłużeniu zaraz po sposobie założenia włosów. Więc najlepsze, jakie możecie znaleźć włosy do przedłużania, są to włosy dziewicze. Wybierając metodę, powinnyście też zwrócić uwagę na swoje oczekiwania, czyli pomyśleć o swoich oczekiwaniach, tak? Czyli na jak długo chcecie te włosy zakładać, czy to jest założenie tylko okazjonalne, nie wiem, bierzecie ślub, idziecie na jakąś ważną imprezę, wyjeżdżacie na jakieś wakacje życia, chcecie super wyglądać na zdjęciach. Inaczej się wybiera metodę oraz włosy na takie chwilowe założenie, inaczej na metodę, inaczej w momencie, kiedy chcecie nosić włosy przez jakiś dłuższy okres czasu, na przykład chcecie zapuścić je po, nie wiem, po obcięciu, po zniszczeniu, po farbowaniu, cokolwiek. Więc tu jest tutaj ważna kwestia, żeby sobie wszystko przekalkulować. Cena, rodzaj włosów oczywiście i tak dalej. To, czy macie włosy rzadkie, czy macie włosy cienkie, czy macie włosy grube. Tutaj wszystko ma tak naprawdę znaczenie. Sposób zdejmowania, o tym jeszcze nie mówiłam, o tym będziemy mówić kiedy indziej, więc chciałam Wam też powiedzieć o tym, że nie ma metody idealnej, znaczy ja uważam, że jest, ale nie ma metody, która ma tylko i wyłącznie plusy, niczego od Was nie będzie wymagała, zakładacie i po prostu heja. No niestety, każda metoda ma jakieś plusy, ma jakieś minusy. Uważam, że należy wybrać metodę w taki sposób, by miała ona jak najwięcej plusów, a minusy, które ma, nie były jakieś znaczące i nie były, że tak powiem, o, szkodliwe dla Was, dla Waszych włosów, bo, bo to jest jedna z najważniejszych rzeczy, tak uważam, żeby po prostu nie zrobić sobie krzywdy, bo co z tego, że założycie piękne, bujne włosy na trzy miesiące, jak przy zdjęciu ich z głowy po prostu ściągniecie, ściągnie, ściągnięte z nimi będą również wasze włosy i no tutaj trzeba to przemyśleć, tak?
Więc jeśli będziecie zainteresowane, z chęcią nagram Wam porównanie metod. Myślę, że podzielimy to na osobne odcinki, takie krótsze, żeby Was nie zamęczać. W każdym razie będzie w nich opis po prostu każdej metody, jakie ma plusy, jakie minusy, jak się zakłada, jak się zdejmuje. Więc dajcie znać, czy jesteście zainteresowane takim odcinkiem. Myślę jeszcze, żeby nagrać dla Was taki odcinek o tym, na co właśnie zwracać uwagę przy wyborze stylistki czy salonu, w którym będziecie chciały przedłużać włosy. Myślę, że to wszystko już chyba w tym odcinku. Dajcie znać, jak się Wam podobało, czy da się mnie słuchać, czy powinnam popracować jeszcze bardziej nad dykcją. Mam nadzieję, że rozjaśniłam Wam już, już temat metod i trochę już więcej wiecie i nie macie już takiego po prostu rozgardiaszu w głowie, jeśli chodzi o metody. Także dziękuję serdecznie wszystkim za uwagę. Dziękuję Marcinowi Hinc, który mi ten podcast poskładał. No i czekam na Was, na Wasze pytania, na Wasze komentarze. Zapraszam na nasz kanał, profil na Facebooku bbXtend. Mamy również stronę na Facebooku, jednak na Facebooku mało co się na razie dzieje. Znaczy może teraz jak tego słuchacie, to może będzie więcej, bo nie wiem, kiedy tego będziecie słuchać. W każdym razie teraz w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego zdecydowanie przekierowuję Was na Instagram. Mamy również stronę w w w kropka b b xtend kropka p l. Strona jest w ciągłej budowie zapewne. Znaczy teraz jest, potem będzie już nie będzie. <laughs> Także zależy, kiedy tego będziecie słuchać. Ok, kończę już, bo zaczynam już pleść trzy po trzy. Także pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia.